Hej, cześć i czołem. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy w 100 Korea Cats. Otóż dawno kotów nie było na moim kanale. To prawda, nie cieszą się one super furorą, to już zauważyłem. Jednakże nie miałem okazji zebrać niczego klarownego w ostatnim czasie, dlatego pojawia się materiał z tej giereczki. Tak więc bez ceregieli ruszajmy na poszukiwania naszych pociech i sprawdźmy, czy nam się to uda. Włączamy nasz timer, żeby wiedzieć, ile faktycznie nam to czasu zajęło. No i co? Startujemy. Już na wstępie mi się nie podoba, że to jest w kolorze, więc wyłączymy sobie ten kolor, ponieważ koty się zdecydowanie łatwiej szuka w czarno-białej kolorystyce zasadniczo. Przynajmniej to jest moja perspektywa takiego. Nie wiem jak dla was, czy w kolorystyce wydaje się wam to bardziej widoczne. Z pewnością jeżeli chodzi dla samego oka, to na pewno jest ładniej wygląda ta praca, jeżeli chodzi o detale. Ponieważ jeżeli chodzi o pomalowany rysunek, to z pewnością jest dużo lepiej, ale jeżeli chodzi o samo w sobie poszukiwanie kotów, to już niekoniecznie. A co do samych odcinków, które w tym tygodniu się planuję zrobić, bo nie wiem, czy to po mnie słychać, czy też nie. Ale ogólnie zaczyna mnie ostatnio boleć gardło. Ale to nie jest nawet z wyniku grypy, czy chorób, czy czegokolwiek, a po prostu jakby z nadwyrężenia, tudzież bardziej ze zdarcia, ponieważ ostatnio miałem okazję nieco krzyczeć ze względu na duży ruch przy drodze, więc musiałem nieco nadwyrężyć głosu i teraz trochę przez to cierpię. Jednakże mimo wszystko postaram się nagrać wszystko, co mam być, więc prawdopodobnie w tym tygodniu, jeżeli chodzi o odcinki, to głównie będą materiały z Last War'a, standardowo. Jeżeli chodzi o materiały z Last War'a, co planuję na ten tydzień, chciałbym w tym tygodniu w końcu zamknąć materiał z postaciami złotymi, czyli dograć ostatnie elementy, których mi brakuje w postaciach złotych, wyjaśniających ich umiejętności oraz jakby aspekt ulepszeń, które posiadają.
I również w tym materiale chcę wspomnieć na temat ekskluzywnych broni, które są dodane obecnie do giereczki, zarówno tych, które już zostały dodane w sezonie pierwszym, jak również tych, co zostały dodane w sezonie drugim. Czy coś jeszcze chcę zrobić w tym tygodniu? Zdecydowanie tak. Z pewnością chciałbym nagrać jeszcze materiał związany z, tak jak pisaliście zresztą, związany w pewnym stopniu z walką. Czego ma dokładnie dotyczyć? To jeszcze się okaże, jak mi to wyjdzie, ponieważ z jednej strony chciałbym pokazać sposób, w jaki jest walka toczona, jednakże z drugiej strony obecnie na moim głównym koncie, na którym grywam więcej, ponieważ na tym drugim koncie niby też gram, ale nie tak efektywnie, bądź nie tak aktywnie, bardziej bym to w sumie nawet powiedział, co do pierwszego konta, ze względu na aspekt braku czasu, jak również poniekąd braku chęci, ponieważ jeżeli chcecie faktycznie w Last Warze, przynajmniej to jest moja taka perspektywa i to na zasadzie takiej, jeżeli ja bym chciał faktycznie grać ponownie, to bym musiał poświęcić na to dużo, dużo, dużo więcej czasu, ze względu na to, że wiem, co dokładnie bym chciał osiągnąć, ale żeby to osiągnąć, no to bym musiał poświęcić dziennie po te parę godzin obecności na grze. A co oznacza, że zasadniczo nie miałbym nic innego możliwego do zrobienia w tym samym czasie, to by sprawiało, że no trochę bym wychodził negatywnie, jeżeli chodzi o kwestie czasowe. Dlatego postaram się mimo wszystko zrobić coś, żeby to było w miarę sensownie pokazane. Zarówno, żeby to było częściowo ze strony teoretycznej pokazane, ale żeby też w praktyce spróbować coś, nie coś wam pokazać, jak to się prezentuje w rzeczywistości w rozgrywce. I co do pozostałych aspektów, które jeszcze mam w planach na ten tydzień, na pewno, to możliwe, że będzie kolejny materiał związany z błędami popełnianymi przez graczy, bądź aspektami, o których mogą nie wiedzieć, bądź nie być świadomi tych aspektów. To też chcę nad tym zrobić materiał dodatkowo, ponieważ jest parę aspektów, które wydaje mi się, że mogą niektóre umykać i zasadniczo według mnie one też może nie są aż tak niesamowicie istotne, ale jednak mają wpływ na rozgrywkę.
A wszystko, co ma wpływ na rozgrywkę, ma swój wydźwięk zasadniczo. Więc jakby czasami warto poświęcić ten dodatkowy materiał, dodatkowy czas na to, żeby coś wytłumaczyć do końca. No i tak by się to prezentowało, bo z pewnością pamiętam właśnie, jeżeli chodzi o te materiały, które miałem z Last War'a zrobić, no to to jest właśnie materiał dotyczący złotych postaci, to jest materiał dotyczący walki, przenoszenia się na inne serwery i materiał dotyczący, jeśli się nie mylę, jeszcze powiązany przynajmniej z sezonem drugim, rzecz jasna. Muszę jeszcze pozostałe tygodnie trochę rozpisać, ponieważ tam jeszcze już mogę wam powiedzieć, że jeszcze na pewno z dwie rzeczy, o których nie wspomniałem dotychczas, są nowe, jeżeli chodzi o sezon drugi. I również chciałbym wspomnieć co nieco jeszcze na temat takich ogólnikowych podstaw, które mogłem zapomnieć, pominąć lub po prostu zasadniczo nawet nie pamiętać o ich istnieniu de facto. Ponieważ tak się też zdarza niekiedy, że ja, mimo że gram już w tą grę zasadniczo prawie że rok, również zdarza się, że niektórych rzeczy po prostu nie wiem, nie orientuję się, bądź o nich nawet nie słyszałem. Tak samo jak na przykład o tym trzecim Research Labie ostatnio, co było wspomniane w komentarzach pod jednym z materiałów. Tak samo nie wiedziałem właśnie, że jest on odblokowywany wraz z końcem sezonu drugiego poprzez tam drzewko w badanie. Ciekawe. Co prawda widziałem w sumie gdzieś już kiedyś, właśnie wcześniej nawet, że jest to trzecie drzewko badawcze, ale nie wiedziałem, skąd ono się zdobywa. Więc jak najbardziej jest sporo rzeczy. A jeżeli chodzi o nasze poszukiwanie kotów, nie idzie mi to sprawnie, więc sobie użyję hinta. Zostało nam jeszcze 5 kotów. Myślę, że jeżeli chodzi o kwestie odcinkowe, to jest mniej więcej tyle. A może się mimo wszystko zdarzyć tak, że przykładowo jednak się nie wyrobię z tym materiałem, bo to też jest realne. Jakby też mam swoje aspekty takie, że też mi się nie chce, to jest raz. Też mam dodatkowe zajęcia w postaci tam pomagania i poprawiania pewnych aspektów na serwerze, ponieważ jak pamiętacie, serwer CubeStorm, na którym jestem w administracji, na który bardzo serdecznie zapraszam już niebawem, bowiem zaczynamy z nową edycją Survivalu, a dokładniej z zasadniczo pierwszym sezonem Survivalu niż edycją. Taka zmiana wchodzi. Co dokładnie w tej zmianie wejdzie, jeszcze wam nie powiem. Jeszcze jest za wcześnie, żebyście wiedzieli. Jednakże mogę was zapewnić, że będzie fajnie, że będzie się działo. I jeżeli wam będzie czegoś brakować, to z pewnością jak zawsze możecie w propozycjach wrzucić, jeżeli jesteście fanami Minecrafta, jeżeli chcecie coś zobaczyć nowego na serwerze, nawet nie tyle co związanego z samym survivalem, a po prostu jakąś opcją, no to też jak najbardziej każdy może się wypowiadać w tym temacie. I tak by się to prezentowało, jeżeli chodzi o to wszystko. Został nam ostatni kot zasadniczo. Ja myślę, że wszystko, co miałem poruszyć w tym materiale, zostało poruszone. Bowiem tak, no ten materiał w głównej mierze został nagrany nie ze względu na wyświetlenia, nie ze względu na chęć, chociaż w sumie mam chęć zagrania w tą gierkę, akurat to miałem chęć w tą gierkę zagrania, ale głównie przede wszystkim, żeby właśnie powiedzieć, jakie są plany na ten tydzień, jakie są plany ogólnie i co w sumie zamierzamy, jeżeli chodzi o dalszy czas nagrywania. Poza tym przy okazji dzięki temu mogłem wspomnieć o tym, co już mamy w planach, a co dokładnie chcielibyście zobaczyć, żeby było w planach. I jeżeli czegoś zapomniałem przykładowo w tym materiale wspomnieć, że o tym ma być materiał zrobiony, to jak najbardziej zachęcam do zostawienia informacji na ten temat. A ja wam dziękuję za obecność, dziękuję za dotrwanie do końca materiału i widzimy się już niebawem. Tak więc na razie i hejka.